Przez lata, kiedy prowadziłem program sto jeden Napraw, marzyłem o tym, żeby jak najwięcej osób stało się mechanikami, tak? Zdaję sobie z tego sprawę, że wiele osób zaraziłem, no ale nie każdy tym mechanikiem zostanie. E, rozmawiam nieraz z wami i mówicie, panie Grześku, przecież narzędzia są tak potężnie drogie. Jeżeli chciałbym wyposażyć swój garaż, żebym mógł coś dubać. I słowo coś jest tutaj kluczem. Kluczem, a konkretnie tym zestawem, bo taki zestaw, najprostszy, w zupełności wystarczy do tego, żebyśmy wykonali podstawowe naprawy i żebyśmy wykonali nawet podstawowe naprawy w domu, tak żeby żona była zadowolona. No sami zobaczcie. Cóż nam więcej na początek trzeba? Mamy klucze płaskie, mamy kombinerki, mamy różnego rodzaju śrubokręty, mamy szczypce, nasadki. Nawet, zobaczcie, nawet torksy się znalazły. Młotek to podstawa, pokrętka, grzechotka, nawet klucze do świec. Zajrzyjmy jeszcze do środka. Czy to rzeczywiście wygląda tak samo jak na obrazku? No i proszę bardzo, wszystko jest tak, jak było na obrazku. Tylko ładniejsze. Oczywiście, zobaczcie, walizka, wszystko się trzyma, nic tutaj nie zginie. Więc na ile takie klucze nam mogą wystarczyć? No, no jakby wam to powiedzieć? Minimum na dwadzieścia pięć lat, bo właśnie dwadzieścia pięć lat na te klucze jest gwarancji. Jeżeli chcecie kupić narzędzia marki neo, to możecie je znaleźć w sklepie narzędziowym, który jest obok Was. Jeżeli takiego sklepu nie ma, to poszukajcie w online. A dla ułatwienia w opisie filmu wrzucimy linki, gdzie oryginalne narzędzia możecie kupić.